Cześć, z tej strony Lukone, witam was wszystkich bardzo serdecznie w kolejnym odcinku z Ultimate Team na moim kanale. Dzisiaj kontynuujemy naszą przygodę z Ligą ósmą. Po trzech spotkaniach mamy sześć punktów, no i zaczynamy kolejne spotkanie. Tutaj gramy składem z Ligi Portugalskiej. Ogólnie pierwsze dwa spotkania będą z składem z Ligi Portugalskiej, no bo chcę sobie nadrobić trochę kondycji w moim drugim składzie. No i przeciwnik tutaj znaleziony. Nasz pierwszy przeciwnik w stroje też fajne ma nawet te drugie. Także niech sobie je wybierze. Wybierzemy sobie zielone, no i zobaczmy sobie jego skład. Fenerbahce. No i tutaj Liga Niemiecka, jeśli się nie mylę. Zawodnicy Ligi Niemieckiej, nieświecący, złoci zawodnicy. No i zaczynamy pierwsze spotkanie, gramy niestety w deszczu. No nie lubię dosyć grać w deszczu. No ale zobaczcie sobie tutaj nasza pierwsza okazja w tym meczu, trochę przypadkowo zdobywamy piłkę. Mamy dośrodkowanie i strzałem z głową Varela zdobywa bramkę. Fajnie strzałem głową Varela zdobywa bramkę, no to nam się trochę udaje, no ale najważniejsze, że zdobyliśmy bramkę, no bo najważniejsza jest skuteczność. No i wygrywamy już jeden do zera. No ale nie zwalniamy tempa, gramy dalej i tutaj Eder fajnie biegnie sobie sam, cały czas Eder przepycha obrońcę i Eder, zobaczcie, spokojnym, płaskim strzałem obok bramkarza zdobywa bramkę na dwa do zera, siedemnasta minuta i Eder strzelcem bramki dla naszej drużyny. Powiększamy prowadzenie i wygrywamy już dwa do zera w siedemnastej minucie, także bardzo dobrze nam to wszystko wychodzi. dwa do zera już po siedemnastu minutach. No ale gramy dalej, no tutaj zobaczcie na błąd naszego obrońcy i <laughs> on też dość przypadkowo zdobywa bramkę, jak on zdobywcą bramki, no tutaj taka przetoczona piłka, no i mamy dwa do jednego dla naszej drużyny. Tutaj mam wybicie, zobacz nasz, zobaczcie nasza akcja. Tutaj znowu Eder, znowu Eder się przepchnął. Eder fajnie, zobaczcie, zszedł sobie do środka i strzałem technicznym od słupka zdobywa bramkę. Eder jest świetny, po prostu zobaczcie, jest nieświecącym zawodnikiem, ale sami zobaczcie i ocencie sobie, jaką gra, w, przynajmniej w moim zespole. Zobaczcie, zszedł sobie fajnie i strzałem technicznym nie do obrony zdobywa bramkę. Mamy trzy do jednego, czterdziesta druga minuta, no ale teraz mamy sześćdziesiątą dziewiątą minutę i znowu nasz błąd. Nikt nie pokrył tutaj Hunta i on zdobywa bramkę na trzy do dwóch. Niestety nas goni i tutaj tracimy głupio bramkę, ale zobaczcie, tutaj kolejna nasza głupia strata i, i obrońcy też minęli się z zawodnikiem, no i I Aigner, tak, Aigner, siedemdziesiąta pierwsza minuta i mam niestety już remis. I kolejna akcja przeciwników, osiemdziesiąta czwarta minuta. Znowu Aigner i znowu Aigner przyjmuje szczęśliwie piłkę, strzela, no i zobaczcie, znowu to wpadło i przegrywamy już niestety cztery do trzech, chociaż prowadziliśmy trzy do jednego w tym zespole. W tym spotkaniu oczywiście <laughs> byłem bardzo wkurzony po prostu, jak można stracić tak głupio bramki i taką dużą ilość tych, ale to nie koniec. Zagrałem trochę ofensywniej, no i niestety nie udało się, bo on już w doliczonym czasie gry zdobywa bramkę na pięć do trzech. No i tym samym zakończę po prostu wszelkie emocje w tym spotkaniu, no bo już nie byłem w stanie strzelić przynajmniej dwóch bramek, a to już był doliczony czas gry, także nie dałem rady. No bo nie da się strzelić jeszcze dwóch bramek w czasie już praktycznie doliczonego czasu gry, no i niestety nie udało się wygrać tego spotkania. No ale jak sami widzicie, takim spo-, wynikiem kończy się ten mecz. trzy do pięciu, niestety nie zdobywamy żadnych punktów i nadal mamy sześć oczek. Po tym razem po już czterech spotkaniach, dwie wygrane i dwie przegrane w tej lidze, w lidze ósmej. No ale gramy za chwilę kolejne spotkanie i miejmy nadzieję, że uda nam się zrekompensować te straty, jakie ponieśliśmy w tamtej, w tamtym spotkaniu. Straty również psychiczne, no ale nie możemy się przecież poddawać po jednym nieudanym spotkaniu. Zdobyliśmy w sumie trzy bramki, no ale straciliśmy pięć, no i nie udało się. Zobaczcie sobie skład naszego następnego przeciwnika. England, e, skład z ligi angielskiej, tak, skład z ligi angielskiej. No i zobaczymy, miejmy nadzieję, że pójdzie nam lepiej niż w tym pierwszym spotkaniu. I zaczynamy. Gramy sobie w wieczór. Mamy wieczór, tak, i tutaj mamy naszą akcję. Tutaj też dosyć szczęśliwie przejmujemy sobie piłeczkę i mamy bramkę. <laughs> Tak jest. Adrien zdobywa bramkę, szósta minuta i mamy już jeden do zera dla naszej drużyny. Adrien strzelcem bramki. <laughs> Super radość całego zespołu i mamy już jeden do zera w szóstej minucie. No ale znowu akcja przeciwników, tutaj piłka wtoczyła się niesamowicie z-, w pole karne po prostu ze skrzydła i <laughs> dwudziesta pierwsza minuta i, i zdobywa bramkę, dającą remis już w tym spotkaniu. No zobaczcie sobie to jeszcze raz. No piłka się tak toczyła, ani bramkarz nie wyszedł do tego obrońca, też źle zareagował, nie pokrył zawodnika, no i nie udało się. No i kolejna jego akcja, bardzo bliźniacza, tym razem on zszedł do środka pola karnego i Osvaldo zdobywa bramkę i przegrywamy już dwa do jednego, dwudziesta trzecia minuta, także tracimy bramkę za bramką praktycznie.
Bardzo krótkie odstępy czasowe i kolejna bramka stracona i niestety zobaczcie, no, <laughs> no już bramkarz nie miał tutaj żadnych szans i przegrywamy dwa do jednego. No ale to nie koniec naszych błędów. Kolejna akcja przeciwników. Tutaj zobaczcie, on też mocno przepycha się, dośrodkowuje, no i strzałem z głowy Oswaldo zdobywa kolejną bramkę, trzydziesta druga minuta i przegrywamy już trzy do jednego. Prowadziliśmy jeden zero i tracimy trzy bramki pod rząd, dwie bramki zdobył już Oswaldo, trzydziesta druga minuta i już trzy do jednego, no i postanowiłem, że <laughs> no nie, nie przegram tego kolejnego meczu. Nie przegram, przegrałem pięć do trzech kolejne tamto spotkanie, no i zobaczcie, co zrobiłem zaraz po wznowieniu gry. Tutaj Varela biegnie sobie i podaje do Edera. I Eder pierwszym strzałem od razu mógł zdobyć bramkę, no ale jeszcze nam się nie udało, ale co się odwlecze, to nie uciecze. Mam dośrodkowanie i tutaj mamy już piękną brameczkę Vareli. trzydziesta czwarta minuta, także od razu odpowiadamy, zdobywamy bramkę kontaktową w tym spotkaniu i Varela daje nam na nadzieję na dobry wynik w tym spotkaniu. trzydziesta czwarta minuta i tutaj Varela, no bramka, zobaczcie, no nie popisał się, bo to przeleciało między jego rękoma. Tak, no ale zdobywam brameczkę i to jest w sumie dla nas najważniejsze. I mamy trzy do dwóch, jeszcze przegrywamy, no ale zobaczcie, to nadal pierwsza połowa i mamy już bramkę nadając, dającą remis. Alan zdobywa brameczkę i może się cieszyć całą drużyną. czterdziesta pierwsza minuta i Alan zdobywa bramkę. Zobaczcie, tu piękne podanie, zatrzymanie i podanie do Adana, do Alana i Alan zdobywa bramkę. Mamy remis, no ale i mamy, zobaczcie, cały czas pierwsza połowa, czterdziesta czwarta minuta i tutaj biegnie sobie Alan. Alan podaje do Edera, no i co może zrobić Eder? Jedynie strzelić, strzałem technicznym pokonać bramkarza i już wygrywamy. Zobaczcie, w ciągu dziesięciu minut udało nam się ze stanu trzy jeden wyjść do stanu cztery trzy i teraz zobaczcie, wykończymy przeciwnika tą akcją, bo Alan zdobywa kolejną bramkę już w dziewięćdziesiątej minucie i wygrywamy pięć do trzech. Także no, <laughs> były wielkie emocje w tym spotkaniu, ale najważniejsze, że udało nam się wygrać i wygrywamy pięć do trzech, mimo że przegrywaliśmy trzy do jednego, zdobyliśmy cztery bramki, trzy bramki jeszcze w pierwszej połowie, no i w dziewięćdziesiątej minucie Alan zdobywa kolejną bramkę i uda, udaje nam się wygrać, zainkasować trzy punkty. Także no, pniemy się powoli w górę w tej lidze ósmej. Zdobywamy kolejne trzy punkty. No mała suma monet, bo tylko trzysta trzydzieści pięć za to, ale w sumie tam ponad pięćset zdobyliśmy, tak to źle sobie spojrzałem. No i mamy kolejną wygraną na koncie, dziewięć punktów w lidze ósmej, no i brakuje nam jeszcze jednego zwycięstwa do awansu z tej ligi. Może uda nam się już wygrać kolejne spotkanie, no i zapewnić sobie już awans. Awans dałby nam już trzy tysiące dwieście monet.
Potrzebne jest dwanaście punktów, tutaj moja historia wygrana, porażka, wygrana. No to teoretycznie czas na porażkę, no ale miejmy nadzieję, że przełamiemy sobie tą złą pasę, bo przecież każda passa i ka-, każda passa tak ma swój koniec, tak. Także miejmy nadzieję, że uda nam się tu wygrać kolejne spotkanie. Wyszukujemy sobie przeciwnika, tym razem zagła-, zagramy składem z Ligi Hiszpańskiej. No i przeciwnik znaleziony. Kolejny raz mamy przeciwnika z herbem Liverpoolu. Tutaj zaraz zaakceptuję spokojnie, nie denerwuj się, no chwilę musiałem się napić, tak. I wybieramy sobie koszulki, zobaczmy sobie jego skład. Liverpool F C, nazwa drużyny. No i Liverpool, cały Liverpool, tak jest. Także zgranie też ma pełne, tak jak mogliście zobaczyć już na moim kanale zawodnika, który grał Bayernem. Mam dośrodkowanie jego, <laughs> no i stracona bramka, trzynasta minuta i Sturridge zdobywa bramkę. Uwierzcie mi, że to było bardzo ciężkie spotkanie. No i nie mogłem nic tutaj zrobić w tym spotkaniu i to była jedyna bramka w tym spotkaniu i przegrywamy jeden do zera. Przeciwnik grał bardzo dobrze, to był dosyć defensywny mecz. W sumie ja się troszkę więcej broniłem, no ale nie straciłem więcej bramek, no ale też żadnej bramki nie zdobyłem. No i przegrywamy jeden do zera. Nie zdobywamy żadnych punktów, także nadal mamy dziewięć punktów. No i niestety w kolejnym odcinku miejmy nadzieję, że uda nam się już awansować i zdobyć mistrzostwo Ligi ósmej. Przypieczętować to jakoś fajnie wysokim zwycięstwem. Także dziękuję Wam za uwagę. Jeśli filmik Wam się podobał, wiecie co macie robić. Także do zobaczenia i trzymajcie się. Cześć!